Dobrze, a zatem zaczynamy. Mamy szóstego lutego, skończył się pierwszy miesiąc roku dwa tysiące dwudziestego piątego i zaczniemy sobie od paru raportów dotyczącego stanu polskiej gospodarki. A jeszcze zanim o polskiej gospodarce i innych wydarzeniach na giełdach, chciałbym gorąco podziękować za pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale, osiągniętych praktycznie w półtora tygodnia, co jest znakomitym wynikiem dla mnie. Liczba wyświetleń od tamtego czasu to prawie półtora tysiąca, osiemdziesiąt siedem godzin czasu oglądania w godzinach. Pamiętaj także, aby pozdrowić Z U S, czyli zalajkuj, udostępnij, subskrybuj. Także lecimy z tym dalej. Możemy odnotować ten wzrost P K B rok do roku na poziomie dwa przecinek dziewięć procent. Tak wynika to przynajmniej z raportu opublikowanego na stronie tutaj X Y Z kropka P L, który właśnie przedstawia nam w skrócie ten raport. Jest to wynik ogólnie rzecz biorąc lepszy niż oczekiwał rynek, natomiast gorszy niż zakładało Ministerstwo Finansów w swojej ustawie budżetowej. Oni tam sobie założyli trzy przecinek jeden procent wzrostu, natomiast w samym ostatnim kwartale roku dwa tysiące dwudziestego czwartego to ten wzrost gospodarczy już P K B wyniósł trzy przecinek dwa do trzech i pół procenta, co właśnie jest dobrym prognostykiem na rok dwa tysiące dwudziesty piąty jako naszej gospodarki w Polsce. Natomiast też trzeba brać pod uwagę to, że w tym roku mają wejść tutaj dopłaty z Krajowego Programu Odbudowy, z K P O tak zwanego. I tutaj faktycznie można oczekiwać dalszego wzrostu dynamiki polskiej gospodarki. Największym motorem napędowym gospodarki była konsumpcja prywatna. Wzrosła ona o trzy przecinek jeden procent po spadku o zero przecinek trzy procent w dwudziestym trzecim. Także no już gdzieś tam ta, ta sprzedaż detaliczna, ta konsumpcja się zwiększyła. Również zwiększyły się inwestycje o jeden przecinek trzy procent, wspierane głównie przez sektor publiczny. Jeżeli można byłoby określić, to ten wzrost P K B jest, jak tutaj określili jednym wyrażeniem, solidny. I to faktycznie tak jest. Jest lekki powiew optymizmu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zobaczymy sobie też, jak wygląda perspektywa w Europie tego wzrostu. Musimy tutaj spojrzeć sobie na ten czerwony wskaźnik, czyli P K B w dwa tysiące dwudziestym czwartym, konkretnie wzrost P K B. Polska na drugim miejscu z wynikiem dwa przecinek dziewięć, wyprzedza nas jedynie Hiszpania w Unii Europejskiej, więc obecnie to jest taka czołówka. Faktycznie jesteśmy na drugim miejscu w Europie pod względem wzrostu P K B rocznie, co faktycznie przekłada się na dosyć duże oczekiwania i nadzieje na kolejny, na ten aktualny rok. Niemiecka gospodarka natomiast zawiodła, spadła, Odnotowaliśmy spadek P K B o zero przecinek dwa procent, co oznacza tak naprawdę zmniejszanie się gospodarki już drugi raz z rzędu. Polska jest przodownikiem Europy pod względem tego wzrostu P K B. Ok, teraz przejdziemy do tego, jak zachował się polski rynek, czyli nasze G P W. Okazuje się najlepszą giełdą w styczniu na świecie. Złoty jest najsilniejszy od lat. Tutaj mamy jeszcze wykres w postaci miesięcznej stopy zwrotu indeksu W I G i można zobaczyć, że faktycznie ten wzrost dziewięć przecinek pięć procent ostatni raz w jednym miesiącu mogliśmy zauważyć tak naprawdę na pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i faktycznie tutaj przez cały ten rok dwudziesty czwarty no faktycznie było bardziej spadkowo, ta tendencja była spadkowa, a to jest pierwszy miesiąc taki od ponad roku, gdzie odbijamy się trochę w ujęciu miesięcznym. I tak, W I G od początku roku do trzydziestego stycznia włącznie wzrósł o ponad dziesięć procent, W I G dwadzieścia zyskał jedenaście procent, M W I G czterdzieści wzrósł o osiem procent, a S W I G osiemdziesiąt zanotował wzrost o cztery i pół procent. Natomiast złoty też umocnił się wobec euro o półtora procent, a wobec dolara umocnił się o dwa procent. I faktycznie są to historycznie niskie wyceny euro, jest to okolice cztery dwadzieścia obecnie, co jest najniższym poziomem od początku dwa tysiące osiemnastego roku, także to praktycznie od siedmiu lat historycznie mamy najtańsze euro. Złoty jest faktycznie najmocniejszy, kurs do-, dolara zbliżył się do czterech złotych, co faktycznie też od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest obecnie złoty najsilniejszy w stosunku do dolara. Ponadstandardowy optymizm widać również wśród inwestorów na warsza-, warszawskiej giełdzie. Wzrost indeksu W I G wyraźnie przekracza wartość odchylenia standardowego z ostatnich piętnastu lat, co oznacza, że zmiana jest równa niemal dwukrotnej standardowej zmien-, zmienności tego indeksu. Styczeń okazał się jednym z najlepszych miesięcy w ostatnich lat. W ciągu miesiąca W I G nadrobił niemal pół roku wcześniejszych spadków. W I G dwadzieścia osiągnął najwyższą stopę zwrotu spośród wszystkich indeksów grupujących duże spółki na świecie, a indeks całego rynku G P W został globalnym liderem stycznia. A teraz możemy sobie zobaczyć jeszcze poszczególne spółki, jak zachowywały się na przestrzeni tego miesiąca. Akcje P K O wzrosły o ponad szesnaście procent, akcje mBanku wzrosły o ponad piętnaście procent, J S W, czyli Jastrzębska Jas-, Spółka Węglowa wzrosła o czternaście procent, Orlen wzrósł o czternaście procent, Dino o trzynaście procent i P G E o jedenaście procent. I teraz skąd tak dobre notowania na G P W? Kluczowym czynnikiem jest napływ kapitału zagranicznego. Widać to wyraźnie, gdy połączymy fakty. Umacniający się złoty sugeruje, że kapitał z zagranicy płynie do polskiej gospodarki. Największe wzrosty odnotowały akcje dużych spółek, które ze względu na swoją skalę są głównym obiektem zainteresowania zagranicznych inwestorów instytucjonalnych. Dodatkowo rentowności obligacji skarbowych utrzymują się obecnie na podobnym poziomie jak na początku miesiąca, co oznacza, że to właśnie giełda, a nie rynek obligacji przyciągnęła nowy kapitał.
Od września ubiegłego roku inwestorzy wycofywali kapitał z polskiej gospodarki, o co właśnie może przekładać się na to, że te spadki od września były przez te pół roku. Złoty osłabiał się w tempie zbliżonym do walut, do walut gospodarek wschodzących, a notowania giełdowe, zwłaszcza dużych spółek, spadały. Było to spowodowane rosnącymi szansami na zwycięstwo Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich, a następnie jego faktycznym wyborem. Kapitał odpływał szerokim strumieniem w stronę dolara. I też tym czynnikiem takim spadkowym były te chwilowe obawy o eskalację konfliktu na Ukrainie, dużo spekulacji na ten temat, które też faktycznie przyczyniły się do wyprzedaży polskich aktywów. Obecnie sentyment zmienił się diametralnie, nastąpiło lekkie osłabienie dolara i powrót kapitału do gospodarek wschodzących, co oczywiście sprzyjało złotemu i polskiej giełdzie. Kluczowe znaczenie mają jednak czynniki krajowe. Rynek zaczyna też coraz mocniej wyceniać możliwy koniec wojny na Ukrainie. Obie strony konfliktu wydają się zmęczone ponoszonymi kosztami. Trump chce tak naprawdę mocno zwiększyć wydobycie ropy i gazu w U S A oraz naciska inne kraje, między innymi też Arabię Saudyjską, żeby zwiększyła podaż tych surowców i tak naprawdę spowoduje to, a przynajmniej w takim założeniu ogólnym powinno to spowodować spadek dochodów Rosji z ropy. W zasadzie Trump po prostu chce tą wojną cenową i zwiększonym, zwiększoną podażą ropy sprawić, aby faktycznie Rosja nie miała z, tych, z tego tytułu dużych dochodów. Z kolei tak, co do prognozów na ten rok, to P K B według M F W ma wzrosnąć o trzy i pół procent rok do roku dzięki rosnącej konsumpcji, inwestycjom. Polskie spółki cechują się wy-, bardzo korzystnymi wycenami. Średnie wskaźniki cena do zysku, najbardziej podstawowe narzędzie do określania wartości spółek, są niskie w porównaniu do innych rynków, a to oznacza, że polskie akcje są relatywnie tanie. I to jest właśnie główny powód, dlaczego ja też wycofałem połowę kapitału z Ameryki, która uważam, że jest już, y, zbliża się do tego poziomu, gdzie jest przewartościowana i faktycznie dużo spółek, y, ta, ten wartość zysku, cena do zysku jest już bardzo wysoki, a w Polsce jest to tani rynek wciąż i myślę, że są pewne czynniki takie jak wzrost gospodarczy, jak napływy z K P O, być może zamrożenie czy, czy zakończenie w-, konfliktu na Ukrainie, które polskiej gospodarce mogą w tym roku pomóc, e, lub w kolejnych latach, nie? Natomiast wiadomo, no te ryzyka cały czas istnieją, różne geopolityczne. Okej, e, no tutaj faktycznie W I G idzie na rekord. Mamy tutaj wykres W I G u w punktach, no to mieliśmy w końcówce roku siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, obecnie mamy osiemdziesiąt pięć tysięcy. No historyczne maksima w dwa tysiące dwudziestym czwartym, no to to było osiemdziesiąt osiem, więc no ale tutaj ten, ten, ten wzrost właśnie jest całkiem spory na przestrzeni ostatniego miesiąca.
No i właśnie, napływ środków z K P O oraz większe wykorzystywanie funduszy unijnych mogą doprowadzić do nawet ośmioprocentowego wzrostu nakładów inwestycyjnych w Polsce. Wzrost gospodarczy przez to powinien się ożywić, podobnie jak konsumpcja. Przemysł również ma szansę na poprawę dzięki większym wydatkom inwestycyjnym samej Unii Europejskiej. Wyceny są atrakcyjne spółek, potencjalne dywidendy wysokie, więc napływu kapitału można oczekiwać zarówno od lokalnych, jak i zagranicznych inwestorów. Wiadomo, widać też cały czas tendencję do promowania polskiej giełdy, nie tylko istnieje wiele kanałów na YouTubie między innymi, które promują mocno to, jak również silna reklama jest różnych brokerów inwestycyjnych. Gdzieś tam zaczyna się o tych inwestycjach mówić też w Polsce wśród ludzi, którzy wcześniej z do czynienia z tym nie mieli. Dobrze, przechodzimy jeszcze tutaj krótka informacja odnośnie tego, co Adam Glapiński, czyli nasz prezes Jastrząb N B P, powiedział. No, nie, nie będzie obniżek. Cały czas w tym lutym mamy podobne, w zasadzie te same stopy procentowe. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku się nie zmienia nic. Odczyt inflacji za grudzień wyniósł cztery przecinek siedem procent w ujęciu rocznym, co wciąż jest jednak wynikiem całkiem sporym. Natomiast w drugiej połowie roku, jak napłyną też dane o kształtowaniu się płac, możliwe, że ta polityka gdzieś tam się może zmienić i jakaś tam obniżka być może pod koniec roku jest możliwa. To też nie wiadomo, nie będzie jakaś duża, może zero przecinek dwadzieścia pięć to pewnie maks, ale zobaczymy. No na razie się nic nie zmienia, te stopy są relatywnie wysokie, ale inflacja też jest wysoka, więc to, to nie jest tak, że, że te stopy są trzymane po prostu, bo, bo nie ma faktycznej potrzeby, aby coś takiego utrzymywać tutaj. Dobrze, kolejna informacja, która też spłynęła niedawno, na końcu stycznia, to X T B, które opublikowało raport finansowy za czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. X T B to jest jedna z dziesięciu spółek, które posiadam w swoim portfelu. Akcje praktycznie w jeden dzień po tej informacji spadły o trzynaście procent, no tu prawie czternaście procent w jeden dzień. Więc jest to jedna z największych wyprzedaży od lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Obecnie cena w okolicach sześćdziesięciu czterech złotych za akcję. Kurs jest najniżej od października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc to się o parę miesięcy cofnęło. Bo tak, skumulowany zysk netto wyniósł sto dziewięćdziesiąt dwa miliony w stosunku do dwustu czterdziestu dziewięciu milionów w czwartym kwartale dwadzieścia trzy, więc on trochę spadł. Zysk operacyjny prognozowany jest na poziomie dwustu milionów złotych w porównaniu do trzystu dziewiętnastu milionów w roku ubiegłym. Z kolei P A P szacował te wyniki zysku netto na dwieście dwadzieścia dwa miliony, a one, a zysk operacyjny na dwieście czterdzieści jeden, dwieście czterdzieści sześć milionów, co wskazuje pewne rozczarowanie wynikami i odpływ kapitału z tej spółki nastąpił.
No więc jest to lekki spadek. Faktycznie tutaj nie ma pozytywnego sentymentu. Tylko że faktycznie no to jest spółka dywidendowa, której ta wycena akcji no przez cztery lata wypłaciła trzydzieści pięć procent dywidend. Więc tak naprawdę gdyby to, gdyby tej, tych dywidend nie wypłacali, to te kursy akcji też inaczej by się zachowywały, nie? Ma być też z kolei kolejna e, duża dywidenda, około dziewięć procent w tym roku. Dlatego myślę, że zainwestuję w tą spółkę. Dobrze, to przechodzimy jeszcze do jednej informacji. E, dnia siódmego lutego zadebiutowała nowa spółka na G P W. Jest to Diagnostyka S A. Jest to spółka, która posiada dwadzieścia trzy procent udziału w rynku diagnostyki laboratoryjnej, więc jest jednym z czołowych graczy na tym polu. I pierwszy dzień tej spółki na G P W przyniósł dwadzieścia cztery procent zysku na jednej spółce i to był to piątek siódmego lutego. Więc faktycznie wzrost jest bardzo duży. Ta spółka dziś obecnie prezentuje się tak, czyli w poniedziałek, kolejny dzień, drugi dzień istnienia na giełdzie, spadła o zero przecinek pięćdziesiąt cztery procent, także no ta wartość dwudziestu pięciu procent się praktycznie utrzymuje. Spółka, która zapowiadała, że będą wypłacane też dywidendy, więc myślę, że warto obserwować jej dalszy rozwój na giełdzie. A tak w zasadzie prezentuje się heatmapa siódmego lutego, czyli mapa cieplna, oznaczająca po prostu jak spółki sobie radziły. I tutaj mamy po prostu spółki na G P W. Jak widzimy dwadzieścia trzy procent, prawie dwadzieścia cztery procent wzrostu diagnostyki, sześć procent Budimexu, K G H M trochę wzrósł, reszta spółek, tak powiedzmy, wyniki normalne, Kęty jeszcze cztery procent. Tutaj z tych największych wzrostów tak to wyglądało. Donald Tusk dziesiątego lutego wraz z ministrem finansów Andrzejem Domańskim ogłosili konferencję Polska Rok Przełomu. Ale czy rzeczywiście? Podsumowując w zasadzie tą konferencję, było dużo gadania, natomiast konkretów mało, bo zapowiedzieli, że będzie to od sześćset pięćdziesiąt do siedemset miliardów złotych inwestycji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, co przekłada się na stopę od szesnastu do osiemnastu procent P K B, czyli to są wartości zbliżone do tej z lat dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego, czyli zasadniczo propaganda tak naprawdę, bo tyle samo było tych inwestycji wcześniej, pomimo że są napływy z K P O, to nie wzrosły te inwestycje do poziomu, nie wiem, dwudziestu pięciu procent P K B. Także tak naprawdę będzie to podobnie. Jedynie pobudzili trochę rynek kapitałowy, bo tutaj zapowiedzieli zwiększenie limitów wpłat na I K Z E.
co też ułatwi inwestowanie poprzez E T F-y, ograniczanie poda-, i, pod-, i ograniczanie podatku Belki. Premier i minister finansów podkreślali rolę inwestycji oraz konieczność wzmocnienia rynków kapitałowych, a także bardziej partnerskie relacje z biznesem. Zmiana taka wydaje się pożądana z punktu widzenia długofalowego rozwoju, choć niedosyt pozostaje, dość mało było jednak szczegółowych, konkretnych działań, które miałyby służyć osiągnięciu tych celów. Także jak to bywa z konferencjami rządów, z dużej chmury mały deszcz, więc bez konkretów, a też miałem nadzieję, że coś tam ciekawego ogłoszą, natomiast w zasadzie co by można się spodziewać po rządzie, nie?